Nie każdy musi cię zrozumieć, zwłaszcza że ludzie naprawdę są na różnych poziomach świadomości, rozumienia siebie i świata, mają różny poziom wiedzy, doświadczeń i umiejętności i czasami różnimy się pomiędzy sobą naprawdę sporo w różnych ważnych kwestiach i nawet to, że pewne osoby są ze sobą razem na różnych grupach, czy na Facebooku, czy na innych portalach, to niekoniecznie oznacza, że te osoby są na podobnych etapach życia, czy podobnych etapach rozumienia siebie, świata, różnych etapach świadomości. Więc jeżeli coś komuś tłumaczysz albo coś gdzieś wpisałeś i jeżeli ktoś czegoś nie rozumie, to możesz oczywiście mu to wytłumaczyć. Najlepiej, jeżeli o coś zapyta, natomiast czasami, jeżeli widać wyraźnie, że jakaś osoba czegoś nie chwyta, jakiejś idei, jakiejś metafory, jakiegoś porównania, no to tłumaczenie zabiera zbyt dużo czasu, a warto też pamiętać o tym, że niektóre osoby tak naprawdę nie chcą zrozumieć nas albo jakiejś idei z różnych powodów, bo albo to jest poza ich systemem wartości, albo możliwościami zrozumienia, ale też niektóre osoby po prostu chcą tylko się zabawić, popisać albo zająć komuś czas, więc warto to również wziąć pod uwagę. Zrozumieją nas te osoby, które przynajmniej są na jakimś zbliżonym etapie rozwoju świadomości oraz takie, które chcą przyjąć punkt widzenia, który prezentujemy, zaprezentowaliśmy, albo takie, które chcą się czegoś nauczyć i czują, że w tym, co przekazaliśmy, jest jakaś forma czy cząstka prawdy.